Hej, pewnie jakiś miesiąc temu, przeglądając bezmyślnie TikToka, natrafiliście na memy z takim jednym francuskim dyktatorem. Average dzień na TikToku, rozumiem. Ale, może jakaś część z was zastanawia się, czemu w XXI wieku pojawił się francuski cesarz na moim TikToku. Jak to powstało? Skąd to powstało? Dlaczego jest akurat na moim TikToku? Wiele pytań się nakłada. Ale na początku wyjaśnimy sobie w ogóle, o co z tym memem chodzi. There's nothing we can do, czyli już nic nie możemy z tym zrobić. Te słowa pokazują bezsilność Napoleona, który w 1815 roku został wygnany z francuskiej ziemi. Memy z nim ukazują nasze bezsilności, jak na przykład kartkówka z matmy albo utknięcie w neterze. Piosenka użyta w memach to Amour Plastique, czyli francuska piosenka o nieszczęśliwej miłości. Mało powiązany z Napoleonem. A kto jest w ogóle odpowiedzialny za te memy? A okazuje się, że sam Napoleon. A żeby być bardziej precyzyjnym, ekipa marketingowa odpowiedzialna za film Napoleon, który wyjdzie jeszcze w listopadzie tego roku. Zrozumieli oni, że głównie swoich widzów i wyborców zdobywa się za pomocą TikToka i trendów na nim, żeby to na przykład wymienić Minionki, Oppenheimer czy Barbie. Ach, Ryan Gosling. I pewnie pojawią się głosy, że okej, fajnie, że tłumaczysz, fajnie, że coś, ale nie mogłeś tego wrzucić jakieś 2 miesiące temu? Ja wam powiem wprost. Wrzuciłem to teraz. I nic nie możemy z tym zrobić.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la...